Got me up and spinning round, doing cartwheels off the ground. See the color, hear the sound. Got my heart beating like a drum underneath an electric sun, illumination. I believe it now, I feel it. I believe it now, I see it. Oh, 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 yeah. Oh, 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 yeah. Oh, yeah. This is love, this is love. Oh, yeah. This is love, love. Oh, yeah. I want more, I want more. Oh, yeah. Give me more, give me more, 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 more. More, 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 more.
Super zabawa, jest super atmosfera, ludzie są tacy uśmiechnięci i zadowoleni i nawet jak to jest aż pięć kilometrów, to bardzo przyjemnie bieg.
I jeden z biegów, który możemy przebiec razem.
Tak.
Atmosfera bardzo super, organizacja też na najwyższym poziomie jak co roku. Naprawdę bardzo super nam się biegnie ten bieg i za rok na pewno wrócimy tutaj. A oczywiście najważniejsze, że biegniemy razem. To jest nasz jedyny bieg w roku, który jesteśmy w stanie pobiec razem we wspólnej atmosferze.
Wszyscy pięknie poprzebierani, walentynkowo, widać miłość w biegach.
Tak, piękne stroje, organizacja tip-top, no po prostu będziemy co roku biegać.
No.
This is love, love. I want more, I want more. Oh, yeah. Give me more, give me more, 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 more.
Ania, widzę twoją radość, jak się biegło, opowiedz trochę.
To był najfantastyczny, najfantastyczniejszy dzisiaj bieg ze względu na to, że pobiegł ze mną mój mąż, zupełny amator, nie biegający, nie truchtający i poniżej trzydziestu minut. Także jestem przeszczęśliwa.
More, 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 more. This is love, this is love. Oh, yeah. This is love, love. Oh, yeah. I want more, I want more. Oh, yeah. Give me more, give me more, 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 more. More, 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 more.
Kończymy, moi drodzy, ile dzisiaj było emocji w Parku Jordana, ile tu się dzisiaj działo. E, zbieraliśmy dla Mai, nagrodziliśmy najlepsze pary, najlepsze małżeństwa, najlepszych do wzięcia, którzy są po prostu do wzięcia. Więc obserwujcie nas, bo już niedługo ruszamy z kolejnymi zapisami na kolejne nasze wydarzenia. Dziękujemy, że bawiliście się dzisiaj na najbardziej romantycznym biegu w Polsce, w którym świętowaliśmy swoją miłość do biegania. Dziękujemy.